Dzień dobry moi drodzy, witam was ponownie w Toy Shire. Cieszymy się, bo tu się okazało, że jest jeszcze na pewno jeden poziom, czyli czyli dopiero, no dobra. Ale wydaje mi się, że więcej już nie ma, tak coś kojarzę, że w mailu pisali twórcy, że są cztery poziomy obecnie. Więc na razie podwórko już na stówę będzie ostatni. Wąż, basen z piaskiem, ostatnie brzęczenie. Dobrze, że nieco innego na by. Dobra, lecimy z wężem ze twierdzy na przykład. Inwazja owadów, alergia Kevin. Kevin. O nie, on ma alergię. Kevin może mieć szczególną niechęć do niektórych owadów, co jest zrozumiałe. Zabawa zabawkami w ogrodzie oczywiście ma swoją cenę, wszędzie są robaki. Fuj. Fuj. To to jakiś Grounded, czy to drugie? Jak to drugie się nazywało? Już zapomniałem, była jeszcze druga gra. Smalland to swoją drogą, ale jeszcze coś było. Nie pamiętam. No ale... <clears throat> Ale tu chyba będziemy tym ruszać, co? Czy nie? Czy tak to ustawione? Ej, co to?
I'm glad I found this shielded soldier. The others died quickly. Please don't sting me.
Patrz.
Ah! Oh, that hurts! You'll pay for this!
Okej. Nowości w wieżach. Elektryczna wieża, a mogę owady tak bzz, bzz, poraża wrogów prądem. Poproszę. Zamiast czego? Pa, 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 pa. Może zamiast zwykłej, chociaż wtedy tylko laser będzie na latające, ale dobra. Spróbujmy. A co za wrogowie? Ale tu prawdziwe robale? Mrówki. Pszczoła. Potrafi unikać pocisków. Pamiętaj jednak, że pszczoły mogą urządlić tylko raz. A, urządlą i umrą. Czyli zabiją mi żołnierza i se umrą. Okej. Konik polny. Za każdym razem, gdy skacze, zadaje obrażenia otaczającym go żołnierzom. Ojejku, tutaj ciężko iść w żołnierzy. Znaczy, kurczę, może później być więcej, ale w tym poziomie już nie będzie więcej owadów, więc tylko jest jeden latający. Ta jedna wieżyczka, co mamy na latające styknie, w sensie ten las. Chociaż elektryczna pewnie też wali na latające. Tak, bo to w sumie jest napisane, jest, jest pokazana taka emotka, emotka, ikonka skrzy- człowieka skrzy- ze skrzydełkami. Tego dopiero teraz odkrywa, co ta gra oferuje, że nawet jakieś ikonki są. A mam jakieś, no nie, nie, bo by było. Bo by by było. Bo by by było, bo by było. Jest tarczownik, ciężki żołnierz z dużą ilością zdrowia. Bieremy go. Za kogo? Szczerze, z bazukowców jakoś tak nie korzystam, więc tarczownik wchodzi za bazukowca, a poziom no tak wygląda.
Tu się raczej nie, nie rusza tego. Ale tutaj takie u. No bo gotowy. Czas przygotowań, cza, cza, czas przygotowań, pszczółki. Pszczółka Maja. Sobie lata i tak dalej, nie? Eee, lu, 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 lu.
Here you are.
Bzip, bzip, no tu bzip na pewno, nie? Dobra, tu będzie bzip, bzip, laser. Masz taki sam zasięg raczej, nie? O Jezus. Dobra, laser tu. Minigun tu.
Here is our new guy.
A tu się pomyśli. Mogę od razu ulepszyć elektryczną, żeby mocniej biła. I liczmy na to, że słodkie owady. Jeśli wygląd owadów cię drażni, możesz włączyć opcję słodkie owady w ustawieniach, aby wyglądały na bardziej urocze. Przepraszam, że kolorek zmieni na różowy, to od razu jest słodki i jak mam problemy z tym, że owady są na ekranie, to mi będzie lepiej? <laughs> No chyba nie. No chyba nie. O, o, nasza wieżyczka laserok. O, może być problem. Może być problem. No jeszcze nie przeleciało. To żyje. Nie, dobra, tak wolno pada. Ale chyba... Dobra, daliśmy radę. To jest mrówy, które nie podróżują same. Ej, mogę... O, mogę młotkiem dalej walić w sumie, nie? To będzie zabawne. O, dobra. To spowalnia, a to psip robi fajnie, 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 fajnie. fajnie. U, zatrzymujemy mrówki. Nic tu nie przeszło, nie?
Green, the color of peace.
Dobra, tutaj już minigun pomoże.
Just kidding. <laughs> The color of war.
<laughs> Walnąłbym taką mrówkę młotkiem, ale uznajemy, że wykorzystam może na co innego te gwiazdki. Para, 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 para. Dużo mrówek. Ulepszmy ciebie. And that's it. To będzie błąd pewnie. Chociaż mrówki idą pierwsze. Fajnie wali, nie? Szkoda, że nie mogę bardziej kamery tam przybliżyć ani nic. Coś tu jest do dotykania. That's what she said. Chyba nie. Znaczy pilnaj, żeby pszczółki na mnie przeszły. A to bym ulepszył na maksa, to czternaście punktów potrzeba, czy tam gwiazdek. I tu jest problem. Dajcie jakąś gwiazdkę, bo potrzebujemy chyba jednak... Chociaż zabite, dobra.
Dobra, dobra jest, te lasery jednak... A, przeszło. No to przyda się niestety jeden snajper. Bo tu coś przeleciało.
I am getting hungry again.
Wow, spudłował! I opier... A no w sumie tak było, że unikają. No dobra, kamikadze zabiło, ale zginęło. No było, że może unikać. Ale to ma sto procent szans, kurczę. Ty, tarczownik, a ty byś przeżył? Bo w sumie może tarczownik będzie stał, wiecie, tarcza. Ja zrobię jednego na wypadek jakby przeszła, przetestujemy sobie. Tarczownik będzie tam stał i może, wiecie, pszczoła go walnie, umrze, a on przeżyje. Jakimś cudem. No dobra, on obszarówki wale, wale, więc uważajmy. Dobra. No ale nie, to tutaj chyba jeszcze lasery byśmy musieli dać. Taka mała plansza, ostatecznie ciężko wykombinować sensowną obronę. O, ale konik polny jest potężny. Ty, a bijesz te mrówki? Chyba nie, co? Czy bije? Nie wiem, chyba nie. A przynajmniej to wali koniki. <laughs> Się zatrzymał w powietrzu. <laughs> Pięknie, pięknie. Dobra, pszczoły wylatują, więc uwaga. Zatrzymywać, zatrzymywać. Dobrze jest. Dawać, dawać. Super. Tutaj co robi w ogóle? E, myślałem, że zasięg, znaczy zasięg się zwiększa, ale nie zwiększa się y, cooldown. Ale mocniej bijemy. No w razie czego mam jeszcze młotek. Ciekawe, czy pszczoła uniknie mojego młotka. Chłop se stoi. Chłop ci stoi i tak dalej, nie? Dobra, sześć gwiazdek, no to niestety musimy lecieć z tym, co mamy. Nic tu nie wykombinuję. A ja te pszczoły tak se lecą, takie dum, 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 nie trafisz nas, dum, dum, dum. A jeszcze trafią. Hmm. No dobra, chyba mogę zwiększyć prędkość. Tragedii chyba nie ma. Uwaga! <laughs> To się zatrzymuje w powietrzu. Ups. Zium, zium, zium. No i git. Ten tam takie, co ja tu robię? Wow, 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 dobra, jest problem.
I'm sure you'll be useful.
Zaryzykuję. Bo będzie G G albo nie będzie G G. Nie, dupa. Ale... Ale... Były trzy pszczoły, a i tak wszystkie zginęły. Hmm. No wiadomo, zmarnowane piętnaście gwiazdek, ale mamy całe żyćko.
No nie, to nie, to na pewno nie. A, dobra, tutaj przynajmniej nic nie ma latającego. To raczej nic złego się nie stanie. A może więcej laserów tutaj pierwszopoziomowych niż to ulepszać. No może, może no zobaczymy. Mrówki. No nie.
Come into my world.
Dobra, no musiałem. A idźcie wy mi. Dobra. Wal, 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 dobra. Ten ma tam dużo życia.
You ready?
Tarczownik. Ej! I, i zabił snajpera jeszcze, tak? Wow. Wow. Wow, babciu. Teraz leci wszystko na nas. No, słabą mam obronę. Za dużo zmarnowałem gwiazdek tutaj na te jednostki. Raczej nie, znaczy...
I see a world they see nothing.
No w tym momencie to muszę ulepszyć. Albo już iść tylko w jednostki. Tylko że kurczę, te pszczoły unikają ciosów. To jest problem. No tu aż dwanaście gwiazdek potrzeba, no nie ulepszę tego. Marne szanse. Jak pszczoły wylecą, to będzie, już lecą pszczoły, no to dupsko. To będzie G G, coś czuję. No wow, jedna gwiazdka. No tu przeleciała.
I'm sure that you've been waiting for this moment.
Panie snajper, może pan jakieś szanse ma, żeby to trafić? Żadnych? Zerowe? Nul? Uciekaj. No dobra. Snajper przytankował. O dobra, nie ma więcej pszczół. Jakimś cudem. Znaczy snajper. Tarczownik przytankował. Snajper dzięki temu przeżył. Jeszcze więcej koników. A nie wygląda to dobrze, mówiąc szczerze. Słabizna, bym powiedział. A jak już, to tutaj laser bym trzasnął. No bo tam po co, nie? To, to jest ważniejsze, bo to już jest bliżej bazy. No ile są pszczoły? No i jedna może, znaczy dwie mogą przejść, no bo jedna zginie na snajperze. Ostatnia to... Dobra, a jeszcze mrówki.
Dobra, dobra. Damy radę, byczki. Nie takie rzeczy się robiło w życiu. Dobra. No i dupa. Nie mam gwiazdek. Musimy ostatnią falę bronić na tych trzech wieżyczkach, ale tragedia. Ile ja tam z-, no ponad dwadzieścia gwiazdek zmarnowałem na jednostki, co poumierały, nie? Tragedia. A tutaj lecą dwadzieścia, ponad dwadzieścia pszczół. No to i to wszystko pewnie... No trudno, e, szczerze.
Show yourself, soldier.
Nie wiem.
Hmm.
Trzeba to na mądrze zrobić. No nie wiem, czy snajper ma szansę trafić, czy w ogóle nie ma szans trafić. No dobra, chyba żadna pszczoła nie przeleci. Ale to jeszcze nie były wszystkie. Ile tutaj było? Z osiem, dziesięć? To jest fajne, że tak przechodzi na te inne mrówki, nie? No i niestety są koniki. Dobra, zróbmy snajpera. Dobra. Lecą pszczoły. O, dopiero. Oczywiście jeszcze drugi poziom dzisiaj zrobimy. A ten ostatni z prawdopodobnie bossem to zostawimy na osobny odcinek.
This my wall.
Bo te bossowskie poziomy są trudne. Znaczy walki z bossami są trudne w tej grze. Dla mnie przynajmniej. Może dla was nie są. Mm, mm. Mm, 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 mm. Ale dobra, chyba tragedii nie ma, chociaż zrobimy na wszelki wypadek jeszcze jednego snajpera.
I'm sure you'll be useful.
Trzy snajpery już tam czekają. Dobra, zwiększmy prędkość. Piu, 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 piu. Pszczoły jeszcze jakieś wylecą? Tak, panie Lutelu, pytasz i masz. Piękne pszczółki, które akurat mogą tutaj nam krzywdę zrobić. No dwie lecą. Nic, zero będzie? No to zero. Został jeden snajper. Dobra, ale tu już raczej będzie git. B, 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 B. Fale się skończyły. Jej!
I could make a nice bug castle with this. Ha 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 ha.
Będziemy budować zamek? Poproszę. Ten czarno-biały ekran, jakby to była sugestia, ale tam było mordowanie. Basen z piaskiem, inwazja owadów. To wiemy, a tutaj to samo. No dobra. Myślałem, że każdy poziom ma osobne informacje. No dobra. No to trzeba uważać tutaj, bo jednak nie możemy tracić głupio jednostek, bo to jest tylko tragedia potem. Uuu, fajne. Ale mała... Nie, dobra, myślałem, że mała plansza, trochę większa.
Ha ha!
Aha.
I'll bury you all in the sand.
Okej. Eee, pokażcie, jak wygląda poziom. Mhm. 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 Mhm, mhm, mhm. Czy są nowi wrogowie? Oczywiście. Ważka, ta wielka latająca istota jest wystarczająco potężna, by porwać twoich żołnierzy. Dupa, nie robimy y, żołnierzy. Nosorożec może biec w kierunku twoich żołnierzy i uderzyć ich rogiem. To niezły nosorożec. O! Skarabeusz może zmiażdżyć żołnierzy za pomocą obracającego się jojo. No, sześćset życia to ma. Szczerze. No działo by było spoko. Nie, chyba nie wymieniam wieżyczek. Żołnierzy... Kurde, nurka damy. Hmm, chyba nie wiem. Dobra, lecimy z tematem, tam się będziemy przejmować. Kurde, byczki, bla, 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 bla. Plu, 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 plu. Dobra, minigana.
Another one!
Jakbym dał tu, to on ma ogromniasty zasięg, więc się przyda.
I trust you, little tower.
No to dwa minigany będą obok siebie stały.
Big Army needs
Teraz tak. Tytuł.
I am the king of towers.
Jest, jest.
Show yourself, soldier.
I tytuł. To jest dobre miejsce właśnie na te wieżyczki. Elektryczna tu i na laserową nie styknie.
I trust you, little tower.
Ale bym laserową tu jeszcze trzasnął. No dobra. Murówka i konik polny. Coś, co znamy i lubimy. Wychodzę z zamku. Miałbym dużo punktów, czy tak gwiazdek, to bym nawet młotkiem trzasnął dla beki, ale tak to trochę człowiek się cyka, że zabraknie punktów później na ważniejsze rzeczy niż tam walenie młotkiem. No to jakbyśmy, ale nie, najpierw tutaj laser, a później będziemy ulepszać, bo to trzeba więcej wieżyczek nastawiać, bo później jest tylko zbieranie, zbieranie na ulepszenia i ciągle brakuje tych gwiazdek. Więc teraz możemy ten laser tu trzasnąć.
I trust you, little tower.
Lups, prawda? Piękny. I lecimy. A teraz będzie pan nosorożec. Idzie. Dum, dum, dum. Ty, ty, ty. No dobra, bo korci, no.
Get ready to taste my hammer.
Korci. Dzium. Aha. Zgniotłem.
Kill them all!
Dobra. Walimy w mrówki. Haha. To jest piękne. Walimy w konika. Dobra, dostał. Skarabeusz jaki wytrzymały, czy tam nosorożec. Żuk.
Pa, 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 pa. Dobra. Swoją tutaj potrzebę pozgniatania robali zaspokoiłem. Uwaga na pszczolska, ale w razie czego pszczolska jeszcze tutaj dostaną po dupie, więc no tutaj jest lepszy układ też, nie? Tej mapy na to, jak mamy rozstawienie jednostek, znaczy wieżyczek i co one mogą. Ostatni czopek, no wytrzymały. Ups, dobra. To tak, mimo wszystko ciebie bym ulepszył. I lecimy.
Green, the color of peace.
Tu jeszcze nie ma bossa, więc nie musimy się aż tak przejmować, jak to wszystko robimy.
Just kidding. Color of war.
Dobra, może nie szarżujmy z tą prędkością, bo to chyba w pierwszym poziomie w kuchni tak było, czy w drugim, że niby szybko, szybko, bo spoko idzie, a tu nagle pyk, pyk, patrzę i dwa punkty życia stracone. Bo tam przeleciały te frajerstwa. No tutaj jest problem. Mimo że to jest ulepszone, to ten laser jeszcze wypada ulepszyć w takim wypadku.
Come on, my friend.
On dość dobry jest na to. No i te minigany. Tutaj nie wiem co dać szczerze, ale chyba trzeciego minigana, bo on by miał tu jeszcze zasięg w razie czego. No tam laser, no to tylko ta część byłaby laserowana. To nie ma sensu moim zdaniem. Więc trzeci minigun, żeby i tam bił, i troszkę tutaj, bo raczej miałby tu bez problemu zasięg. Dawaj, dawaj. No jakoś lepiej idzie ten poziom niż poprzedni. W sumie działo jeszcze, ja zapomniałem, całkiem trudno. Tutaj będzie, no, minigun będzie miał ogromny zasięg.
Close the gate.
I tu za dobra, to jeden punkcik. O, będzie teraz ważka. To jest szybkie, to jest jak delfin chyba, nie? Musimy uważać. Bzium, <laughs> przyleciał. Ale wystraszyłem pewnie kogoś. Tym brzum. No nic tu ciekawego nie ma do kliknięcia, nie? No co, jeden poziom był, gdzie coś można było kliknąć. Zrobili z tego nie wiadomo co, a później takiego, no to w tym jednym poziomie tylko sobie poklikaj. Hmm. Jedną gwiazdkę bym prosił, bo chcę to ulepszyć. Jedną. Just one. Kurde, jaka armia wylazła. Fuj, dziecko, z czym ty się bawisz? Naprawdę. Dobra.
At least it's more fun than my school.
Ulepszamy. O, jak to wygląda w ogóle ulepszone. Oj, się troszkę cykam. No tam spoko, ale tutaj... Chyba że to jakimś cudem może pójść tak, bo wydaje mi się, że to trochę dłużej by szło niż tędy, ale może to to samo. Ostatecznie. O, ważka. Uwaga.
I Looking for you!
Nie wiem, snajpera zróbmy. Panie snajper, pan to zatrzymuje, troszeczkę cooldownuje i w ogóle. Dobra. Ale to nie wygląda. Dobra, drugi snajper szybciutko.
Hello to my little
Bo tu będzie tragedia. Dawaj, dobra. Uuu, no, no nie powiem. Konik, ważka, mrówki, nosorożec. Dawaj.
I won't give up. Maybe until high school.
<laughs> Um, myślę, że teraz ulepszyć. Chyba to. Nie wiem, jakoś tak czuję, że to. Takie mam odczucia, to tak zrobimy. Dżm. Ej, dawajcie gwiazdki. Dziękuję. Dziękuję. Chociaż do czternastu to jeszcze daleko. A, bo no tak, bo minigany nic nie robią. To jest problem. Zaryzykuję, że nie dam więcej e, snajperów. I to będzie mój błąd, ale chociaż zabijmy jedno. A jeszcze chyba zabijemy jedno, dobra. A to nie miało bić... E... Nie! Krad! <laughs> Dobra, to było warto zobaczyć. To było piękne. Okej. Czyli rozumiem, jakbym nie miał żołnierzy, to by wleciało w bazę. Skoro miałem żołnierza, to ucieka z nim. Ej, fajne. Jeszcze dwie gwiazdki potrzebujemy. Dacie nam?
World War Three is here!
Chyba nie dacie. Chyba, kurczę, dobra, jedną dali. Dziękuję i to ulepszamy. Siups, dobra. O, teraz będzie jojo. No ale nie mam gwiazdek, to lecimy. sześć na osiem fal. O Boże, ile tego wyjdzie? Nie patrzyłem w sumie, ale tylko te dwa chyba. Pszczółki pomordować przy okazji.
Kill what you see.
Co to kurde jest, nie? Eh, dobra, myślałem, że ma więcej życia. No panie snajper, pan uważa na te ważki jednak. Pan leci z tą ważką gdzieś w nieznany. Znaczy, może polecieć, może nie poleci. Myślę, co teraz ulepszyć. Chyba ciebie ulepszymy, żeby to też już było na maksymalnym poziomie. Pyk. Nie no, łatwiejszy poziom się wydaje niż ten poprzedni, ale ten poprzedni po prostu się sam sobie utrudniłem, tracąc bardzo dużo gwiazdek na jednostki, które szybko poginęły. To raczej bez problemu ogarniemy. O, tu koledzy pomogą. Piu, piu, prawda? Laserki. Dawaj laser. Biu, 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 biu. Dobra. Super. Ważka, nosorożec, skarabeusz, mrówki, pszczoła, konik polny. Dobra, ulepszmy to na maksymalny poziom. I lecimy z temacikiem. Ole to wygląda. Big Changa.
Dobra. No. No. Tu będzie problem z tym. Ten to mocno dostał po dupie, ale ten ma dużo żyćka. Panie snajper, pan się przygotuje psychicznie na to, że pan przeżyje dobrze. Proszę się na to przygotować psychicznie, pan przeżyje. No tu ładnie walimy z elektryczności. Ojej, ile jeszcze tych juj. <laughs> Juj. Jaj? Yy, plaskaczać nie będę. Nas przedostatnia fala, ale lepiej, lepiej coś wydać na gwiazdki na ulepszenia. Moim zdaniem.
Did you know that you are my only friend?
To jest smutne, co on powiedział teraz. Aż mi się przykro zrobiło. Ja jestem dobry w takie rozmowy. <laughs> Tak, także tego. Hmm. dwanaście. dwanaście. A tu? Nie, te miniganki. Są trzy, to prawie jak jedno takie potężne, nie? Ostatni jest... Nie, nie jesteś ostatni, bo tu jeszcze pasek nam mówi o tych dwóch chyba. Co? Raczej tak, raczej to jest ostatni. Nie, tu jeszcze wyskoczył. Jak Filip z Konopi. Dobra, ulepszmy elektryka. I ostatnia fala. No to lecimy. Co złego może się stać? No mówię, totalnie w tej misji ile tam miałem? Dwóch snajperów, jeden zginął, drugi przeżył. W poprzedniej, kurczę, tyle jednostek, co ja zrobiłem, co zginęły pięć minut później, a właściwie jakie pięć minut później, pięć sekund później, to nas upupczyło. No ale przeszliśmy to ostatecznie, więc, więc było git. Liczy się rezultat, w sensie zwycięstwo. A czy dobrze, czy niedobrze, ważne, że zwycięstwo.
I see a world, they see nothing.
Myślę, że gwiazdki wydamy na ulepszenie lasera, jeśli się uda tyle zdobyć. Dobra, uwaga. No tu jednak, o, o, dobra. O, o, robi się niedobrze. Chodź tu, panie snajper, żeby nie porwali nam wszystkich.
I'm sure you'll be useful.
Walimy, panowie. Dawaj, dobra, przeżyliście.
I am getting hungry again.
A się bałem, że jednak tutaj będzie tragedia. A nie było. Zwiększałem prędkość.
Psz, psz, taki z biczem. Bi, bicz elektryczności. Psz, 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 psz. Hmm, dobra. Dawaj. Plumps. Plumps. Sprawdzałem, czy mogę? Nie, nie mogę walnąć swoje. Gra nie pozwala w ogóle. A, tu oszukali. Ugh, ostatnie uderzenie. A, nie zdążyłem.
Fire!
Paje? Pali się. <laughs> Gdzie się pali? Ej. Czemu mam wrażenie... O nie, kolejny poziom to by była piwnica. A, uff. Tamto bossem to już będzie twój stary. Ej, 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 ej. U, u.
I'm sure you'll be useful.
Snajper. Szybko. Nie. No cóż, wielka, prawdziwa miłość tam się zrobiła, fale się skończyły. Został...
The buzzing sounds again. I don't know where all these bees are coming from.
Myślałem, że już tu będzie boss. Ale to kolejny poziom, a kolejny poziom oznacza kolejny film, więc jeśli ten się wam spodobał, nie zapomnijcie go ocenić oraz komentować. Ode mnie to tyle. Trzymajcie się!